Podstawmy z rysunku kolejno liczby. Tutaj dwa pierwiastek z trzech, dolna podstawa ma długość cztery pierwiastek z dwóch i jest jeszcze wysokość dwa pierwiastek z sześciu. Tutaj możemy dwójki skrócić. I teraz wymnóżmy nawias przez pierwiastek z sześciu. Otrzymamy wówczas dwa pierwiastek z osiemnastu dodać cztery pierwiastek z dwunastu. Pierwiastek z osiemnastu można zapisać troszeczkę prościej, jako pierwiastek z dziewięć razy pierwiastek z dwóch. Natomiast cztery pierwiastek z dwunastu można zapisać jako pierwiastek z trzech na pewno, ale może na początek zapiszmy pierwiastek z czterech razy pierwiastek z trzech. Tutaj otrzymamy dwa razy trzy, to jest sześć pierwiastek z dwóch, dodać cztery razy dwa, osiem pierwiastek z trzech.